To jest grill u Kabrona, psy to kręcą strona, Carlos stoi już na stołach, znówka w jego szponach. To jest grill u Kabrona, psy to kręcą strona. To jest grill u Kabrona, psy to kręcą strona. To jest grill u Kabrona, psy to kręcą strona.
Dobra, tyle, bo jestem zapocony.
Just YouTube video! Chill! We are not gays! Musiałem ostrzec towarzystwo, bo musiał ich na wszystkich po kolei, a tego by tylko chcieli.
Co?
Hey, yo, bitches! We got married!
Okej!
Ale zajebałem Thank you very much.
Thank you!
Widzowie, jesteśmy, myszko ty moja, wesele, przygotowałem.
I to jest według ciebie wesele jakiś rudera, gdzie nawet nie wiemy, gdzie mamy iść.
Stoisz, pierdolisz i pierdolisz, rozbijam ci to na bani.
Dobra, bo wszystkie dziewczyny na Instagramie, jak widziałem, to miały jakieś zajebiste, fajne hacjendy odjeba, a ty mnie przywiozłeś do jakiejś meksykańskiej wioski.
Ale dobra jest hacienda. No nie, no dobra jest hacienda. Dostałem SMS-a, że mamy wejść, zadzwonić 4 razy dzwonkiem.
Co? Przepraszam, przepraszam. Nie, to nie.
Umiesz chodzić, kurwa, pizdo. Już mnie wkurwacie wszyscy. Kurwa, nie rać mnie tą lampą tak samo. No, we are not gay.
Od razu ci mówię, że byłem u fizjoterapeuty, nie? Mam plecy chore i walkę.
No i żonę, kurwa.